Karolina, dwa tygodnie w domu Wielkiego Brata. Czy to jest długo, czy to jest krótko?
E, To jest jednocześnie długo i krótko. E, Powiem Ci tak, że doceniłam każdy dzień, który tam spędziłam e, i była to dla mnie fantastyczna przygoda, natomiast nie ukrywam, że mój czas tam tak naprawdę dobiegł końca e, za szybko.
Za szybko, bo miałaś ambicje, żeby zostać pewnie trochę dłużej. Pewnie miałaś ambicje na finał.
Miałam ambicje, żeby to wygrać.
Dlaczego nie wygrałaś?
Nie wygrałam, ponieważ e, nie zaskarbiłam sobie sympatii widzów.
Ale już to wiesz, czy to są na razie tylko takie twoje przypuszczenia?
E, Już to wiem, aczkolwiek e, nie jest to rzecz, która by mnie jakoś bardzo mocno przejęła.
E, Pytam dlatego, bo ty byłaś zamknięta, więc nie miałaś dostępu do internetu, do Instagrama. Ja miałem i czytałem. I powiem szczerze, nie byłaś uwielbiana, prawda? Więc też chciałem zapytać, czy już zdążyłaś się zaznajomić z tymi wszystkimi komentarzami, czy na razie je um, odstawiasz na, dol- na dalszy tor?
E, To znaczy, wiesz, powiedziałabym ci, gdzie mam te komentarze, ale nie będę tego mówić, bo nie wiem, gdzie to zostanie e, wyemitowane. E, Coś mi tam mój mąż przekazał, natomiast powiem ci tak, ja wchodząc do tego programu dostałam informację od przyjaciół i od e, męża, że ty wiesz, że ci nie polubią, a ja mówię, wiem.
Ale co masz takiego w sobie, że myślisz, że ludzie mogą cię nie polubić? Bo ja na przykład z tobą rozmawiam e, przed tym, jak mamy włączoną kamerę i jest naprawdę mega fajnie. Ja cię osobiście bardzo lubię. To dlaczego rzeczywiście dostałaś taki feedback, feedback od widzów, że jednak cię nie polubili?
Wiesz dlaczego? Ponieważ w naszym kraju i w ogóle w społeczeństwie nie za bardzo docenia się takie charakterne, silne, bardzo ostre kobiety. E, takie kobiety są traktowane raczej e, bardzo niedobrze, bo w naszym społeczeństwie nie ma przyzwolenia na to, żeby kobieta mówiła swoje zdanie prosto z mostu, żeby doceniała swoją urodę bezgranicznie, a ja to właśnie robię i to jest bardzo mocno hejtowane. A ja jestem najpiękniejsza, jestem najwspanialsza i taka jestem dla siebie. I taka chcę pozostać.
I to jest w zasadzie najważniejsze, żeby się dobrze czuć we własnej skórze, prawda?
Dokładnie tak. I powiem Ci, że byłoby pięknie, gdyby każdy tak się czuł.
Tym bardziej, że wydaje mi się, że to jest, to jest też kwestia polskiej mentalności, bo na przykład w Stanach Zjednoczonych to jest zupełnie normalne, że ludzie mówią, że jestem piękna, jestem bogata, jestem bardzo inteligentna, a w Polsce jest zupełnie odwrotnie. Szanuje się ludzi, którzy są tacy poczciwi, skromni, czyli dokładnie tak jak mówiłaś.
Dokładnie jest tak, jak Ty mówisz, Łukaszu. E, W naszej polskiej mentalności niestety najbardziej szanuje się takiego, co to nie ma za dużo, co za dużo nie zrobił, co jest bardzo nijaki, ponieważ wtedy nie czujemy się gorsi od niego. E, W momencie, gdy ktoś mówi otwarcie, jestem najlepszy, osiągnę wszystko, jestem jakiś, mam świetną pracę, świetny dom, ja teraz już rozbudowywuję to, tą oczywiście myśl, jest traktowany bardzo źle, ponieważ taka jest nasza mentalność. Ludzie uwielbiają nijakość na nasze nieszczęście.